W tym zadaniu musimy znaleźć sposób, żeby, mówiąc kolokwialnie, dokopać się do niewiadomej x. Na początek zabierzemy czwórkę. Z lewej strony przeniesiemy ją na prawą stronę. Tak, zabieram ją stąd i pojawia się tutaj. Więc tutaj czwórka znika, zostaje dwa x, dziewięć odjąć cztery to jest pięć. Następnie muszę podzielić to równanie obustronnie przez dwa. Wówczas po lewej stronie zostanie x, a po prawej stronie pięć drugich. No i możemy jeszcze ten wynik zapisać w postaci liczby mieszanej jako dwie całe jedna druga. I to jest rozwiązanie tego równania. To znaczy, że jeżeli podstawisz w miejsce x tą liczbę, która nam wyszła, pomnożysz ją przez dwa i dodasz cztery, to otrzymasz taki wynik.